Dzisiaj książeczka Świetliki Miłosierdzia. Trafiłam na nią całkiem niedawno. Oczywiście wiedziałam, że istnieje mniej więcej, co w niej jest, ale nie wczytywałam się w nią i kiedy to zrobiłam, zachwyciła mnie absolutnie. Dlatego, że jest to książka napisana przez zakonnika, brat Tadeusz Ruciński, książka napisana w związku z obchodami, przepraszam, Roku Miłosierdzia i książka, która składa się z serii historii, historii mówiących o różnych sytuacjach, nie takich znowu oczywistych, o różnych wyborach, których podejmujemy z perspektywy dziecka, z perspektywy ich świata, z perspektywy tej rzeczywistości, która jest im znana. Na każdej rozkładówce, na dwóch stronach obok siebie jest jedna historia. Co jest istotne, to, że one są osadzone w takiej ogromnej wolności. Tu nie ma żadnego narzucania niczego, tu jest zachęta do myślenia, do przeżycia, do wytropienia tego dobra i tego dobrego rozwiązania, które jest, ale zrobienia tego samodzielnie, myśląc, zastanawiając się nad tym, co autor nam prezentuje. Brat Ruciński ma taką wspaniałą wrażliwość i zdolność przedstawiania rzeczy trudnych i głębokich w sposób prosty i przystępny. Historie są napisane genialnym językiem. On mówi tak, jak pisze, tak jak gdyby rozmawiał. Czyta się to cudownie, wciągają niezwykle. I co jest jeszcze pięknego? Są tutaj pytania, ważne pytania. Proszę Państwa, ja nie zrobiłam jednej istotnej rzeczy. Zapomniałam przedstawić Państwu moich gości. O, muszę to nadrobić, zrobić to teraz. Dokończę o pytaniach i zaraz Państwu ich przedstawię. Nigdy nie miałam tak milczących gości na planie. I jest to pewien kłopot, ale z drugiej strony są szalenie zainteresowani i zaraz o nich opowiem. A teraz o pytaniach. Są ważne i pięknie prowadzą nas do istoty rzeczy. Kiedy się dobrze, a kiedy źle śpi? O czym trzeba pamiętać przed snem? Kto może obudzić śpiące serce? Niektóre z tych pytań tak właśnie chwytają za serce, tak każą myśleć nad tym, co jest w życiu najważniejsze. Ale dwie historie, o których chciałam Państwu opowiedzieć. Dobrze. Może najpierw przedstawienie. Więc trudno mieć wątpliwości co do tożsamości tego stworzenia. To jest panda i w zasadzie trzeba by pozdrowić wszystkich Dominikanów, bo kolory prowadzą nas niejako do tego zakonu, ale mówimy o paulistach, więc Drugim z moich gości jest też, wiadomo chyba, patrząc na niego, kim jest, to jest pingwin, nie to, tylko to. To natomiast bardzo lubi być głaskane. Jest to zwierzę, które wymaga ogromnej serdeczności, nawet na planie. A trzecie zwierzę to niespodzianka. I to zwierzę będzie zagadką na koniec filmu. Jego tożsamość nie jest tak jasna. Znaczy ja wiem, ale będzie to pytanie dla Państwa i dla dzieci. Wracając do naszej książki. Jest piękna historia, głośno czy cicho, o dziewczynce, która bardzo kochała zwierzęta, czyli samo w sobie przepiękne. Ale z drugiej strony, kiedy widziała, jak jej kolega rzucił kamieniem w pieska, w okrutny sposób, w taki przejaskrawiony sposób, skrzyczała go, oznajmiła to całemu światu, mówiła o tym wszystkim, była bardzo przejęta. Lepiej usiądź trochę dalej, bo przeszkadzasz teraz troszeczkę. Tutaj sobie usiądź. I okazało się, że ten chłopiec rzucił kamieniem, bo bał się psów, bo kiedyś pies go ugryzł i on chciał się bronić. I historia prowadzi nas do tego, że inna dziewczynka postanowiła zbadać, co się stało. Porozmawiała z tym chłopcem, który był już bardzo, bardzo smutny w związku z opinią, na jaką niesłusznie naraziła go pierwsza koleżanka. I historia nas prowadzi do tego, jak upominać, jak dojść do sedna sprawy, jak kochać ludzi, jak interpretować ich zachowania w kluczu przypisywania im dobrych intencji, z serdecznością, z życzliwością, z otwarciem na różne ich historie. Pytania są przepiękne. Co to jest upominanie kogoś, a co to jest wypominanie? Jak można upomnieć serdecznie? Kogo kocha się bardziej, zwierzęta czy ludzi? Dlaczego Kasia tak powiedziała Madzi? Kasia to była ta dziewczynka, która wyjaśniła sytuację, Madzia to była ta, która kochając zwierzęta niesłusznie oskarżyła tego chłopca. Jaką radę z Ewangelii dałby Madzi Pan Jezus? Historie, które są z życia wzięte, a które tworzą przepiękną parabolę, przepiękny pomost pomiędzy naszym życiem, życiem dzieci i życiem Jezusa. Jeszcze jedna, tytuł także bardzo, bardzo chwytający za serce, Szukam Twoich oczu. Historia o malarce, która miała namalować portret, obraz Pana Jezusa Miłosiernego. Była bardzo utalentowaną malarką, świetny warsztat, znakomicie przygotowana. Nie potrafiła poradzić sobie z oczyma. Szukała oczu Jezusa, szukała tego wejrzenia, nie mogła go znaleźć, aż wreszcie poszła szukać tego spojrzenia w oczach innych ludzi.
I tam je znalazła w oczach swojej mamy, staruszki, w oczach chłopca spotkanego na mieście. Zrozumiała wtedy, że Jezus patrzy na nas oczyma innych ludzi i namalowała przepiękne, poruszające spojrzenie, ale namalowała je dlatego, że dostrzegła Jezusa sercem i to oddała na swoim obrazie. Bardzo Państwa zachęcam do tego, żeby tę książkę mieć, czytać ją z dziećmi, przeżywać ją z dziećmi, przeżywać także po zakończeniu czytania pytania towarzyszące. One są równie ważne jak treść tych historii. Dodatkowym atutem tej książki, jeżeli Państwo są zaprzyjaźnieni z edycją Świętego Pawła, na pewno kojarzą Państwo nazwisko pana Artura Nowickiego. Genialny ilustrator. Naprawdę przyjemność z oglądania jego rysunków, jego ilustracji sprawia, że te treści zawarte w książce są jeszcze lepiej przyswajane i po prostu dostarczają też wiele takiej czytelniczej i estetycznej radości. A teraz nadszedł czas. To jest on. I o ile, tak jak Państwu mówiłam, trudno mieć wątpliwości co do tego, kim są te stworzenia, to myślę, że nie wszyscy wiedzą, kim jest on. Dodam dla ułatwienia, że to oczywiście jest zabawka, ale naturalnej wielkości to zwierzę jest wielkości cielaka, bardzo dużego psa. To nie jest nutria, to nie jest dzik, to nie jest szczur, nie jest szczur. I chciałabym zaprosić Państwa, jeżeli ktoś zgadnie, co to za zwierzę, to bardzo proszę wpisać w komentarzu. Pierwsza osoba, która napisze, co to za zwierzak, dostanie tę właśnie książkę. Będzie nam bardzo miło móc ją Państwu wysłać w prezencie i jednocześnie odsłonić tajemniczą tożsamość tego stworzenia.